dziewiętnaście, tak? Dobrze, proszę przeliczyć. Jedna koperta bezpieczna i dwie koperty papierowe. Jedna na niewykorzystane. Czy wszyscy przyszli?
No, ważny dzień, egzamin maturalny. Jest to pierwszy z egzaminów naszych uczniów, ponieważ drugi to będzie egzamin potwierdzający kwalifikacje zawodowe. Nastroje dobre. Cieszymy się, że udało nam się zakończyć edukację pozytywnie. No i zobaczymy, jakie będą wyniki.
Ilu uczniów y, pisze maturę?
stu dwudziestu ośmiu. No i najważniejsze są te obowiązkowe, czyli polski, matematyka, języki obce, czyli niemiecki i angielski. No a następnie już kwestia tego, w jakich, na jakie studia młodzież się wybiera, to wybiera albo biologię, albo historię, chemię. No już powszechną jest informacja, że my prowadzimy bardzo wiele godzin dodatkowych związanych z realizacją projektu Modernizacja Kształcenia Zawodowego na Dolnym Śląsku dwa. Były to dodatkowe zajęcia, dodatkowe godziny lekcyjne dla młodzieży, które miałyby zamiast korepetycji poprawiać wyniki egzaminów maturalnych.
Dzisiaj piszemy z polskiego, jutro, pojutrze z jakich języków?
Dzisiaj piszemy z polskiego, egzamin maturalny z języka polskiego, poziom podstawowy, jutro matematyka i w środę egzamin z języka obcego.
Dobra. szesnaście osób, czyli szesnaście arkuszy, proszę się.
Nie kameruj, bo przecież ostro.